Witam wszystkich. Dzisiaj zaprezentuję Wam plafon LED. Znaczy taki plafon sterowany pilotem. I co my tu mamy? Pudełeczko oczywiście. Instrukcja obsługi. Aha, czyli to będzie trzeba odkręcić i zamontować na ścianie, już to widzę. Aha. Tak, tu jest pilot. Są kołki i śruby, wkręty montażowe. I tutaj tego się nie rozbiera, tylko tutaj się, z tego co wiem, podłącza. Tak, czyli tutaj jest prąd. Jest kabel trójżyłowy, z tego co widzę, natomiast tutaj jest tutaj miejsce na podłączenie kabla zewnętrznego. To należy odkleić później, bo to jest taśma samoprzylepna i później przykleić do tego. Także ale najpierw trzeba podłączyć kable. A najpierw trzeba będzie to zdjąć tutaj. Jeszcze wcześniej. To przykręcamy do ściany, ten element. I dopiero później na tym przykręcamy ten plafonik. Tak, bierzemy jakiś tam krzyżykowy. Tego nie rozkręcamy, bo to jest fabrycznie zrobione. Funkcja. Co my tu mamy w ogóle na tym pilocie? Funkcję ściemniania. Tak, to są barwy światła, z tego co widzę. Zimna, ciepła, taka średnia. To jest taka średnia. Tutaj tryb nocny. Też widzę, że pilot ma izolację, więc do prądu podłączone. Jeszcze zobaczę, jak tutaj jest, bo tutaj się tak zastanawiam, jak tutaj te przewody podłączyć. Chyba to trzeba będzie też całkowicie rozkręcić, mi się wydaje, żebym ja mógł tam tak z tymi przewodami wejść do środka. Już mniejszy śrubokręt. To już nie popsuł. Ale chyba tylko to się rozkręca, mi się wydaje, ten narożnik. Dlatego nie trzeba rozkręcać. Tak, i tu są zaciski do przewodu zasilającego. Tak. To są zaciski do przewodu zasilającego dwużyłowego.
Tak, mamy przycisk, tu się podłącza zasilanie. Przeprowadza się przewód i się tutaj włącza. Tak, oczywiście przy wyłączonych bezpiecznikach. Dobra, ja spróbuję to zamontować, ale nie wiem, czy tutaj się da. Dobra. Drabinkę i montuję. Będziemy się tu bawić w elektryka. Aha. Tutaj to wisi. Z powrotem. Będzie zabawy. Może mi się uda na jeden tutaj zawiesić, że nie uda mi się uniknąć wiercenia. Spróbuję to wygodnie rozłączyć. Tylko też rozłączyć, dobra, to rozłączyć. Dobra. Zabawa w elektryka. Dobra. Teraz tak, tu wykręcę i zamontuję, no może na jedno się uda. Teraz tak, tutaj tu zamontować, żeby to było ładnie przede wszystkim. Może tak. A, tam trzeba będzie... To będzie trzeba tak. Jednak. Mniejszy wkręcik. Dobra. Musi to wisieć. Czy się okazać, że to za słabo wierciłem. Dobra. Musisz na sztywno tak bardzo wisieć wcale. Już tutaj możemy jeszcze zrobić otwór. Mogę spróbować to. Zrobić otwór. Tu upór.
Już wystarczyć, dobra. Otworem będzie problem. Trzeba w ten pasek tutaj trafiać. Otworzył się ten otwór. <laughs> Ale trudno. Troszkę jest krzywo. Trzyma się jakoś tak. Cholera. Musimy podłączyć prąd. Zasilanie, znaczy. Zasilanie. Jeszcze trzeba wymyślić. Podłączyć zasilanie. Pytanie teraz. Co robić te kable? Być pewien, że to trzyma, dobra. Ojej, teraz to... Właśnie się zastanawiam, co tu zrobić. Bo kabel jest na wierzchu. Czy tutaj nie wyciąć czasami jakiś... Jeszcze to jest wykonane z metalu. Kurde. Wyciąć sobie kawałeczka na kabel. Tak. Nie, to jest... Pieprzenie się.
Bawić się w cięcie. O. To się bawiłem, jak to można było w ten sposób to zrobić. O. I kabel już wejdzie, dobra. Nacinamy to. Dobra. O, przytrzymać. Tak, pokażę. Wszystko latało, kurde. Przykręcę to. Śrubkę da radę, czy nie? O. Zakładamy osłonkę złącza elektrycznego. O, już nie. Śrubokręt już pierdolony, nie chcę, bo jest za duże. Śrubkę, bo zgubiłem. Dobra, i teraz co? To przyklejamy. Tutaj. Zobacz, moment, moment, ułożymy to. Tutaj ma iść na górę. Tutaj. Miał się puścić górę, ale bo to jest gówno. Idzie gówno. Dobra. Tak. I to musi... O, i tak ułożyć tutaj jakąś instalację, żeby to weszło. Dobra. Musi trafić w otwory. Ta trudne, że to jest ten. O. Uświniłem ścianę do mycia. O. No dobrze, nie założyłem tego wyżej, bo bym...
Nie przykręcił tego. Dobra. Bo teraz przykręcamy od dołu. Mogło być to zakończone stożkowato, takie ułatwiałoby to. Ta śrubka mogła być. Nie mogę trafić w gwint. Z gwintem nie mogę trafić. Ujebałem wszystko dookoła. <laughs> Jest. No. Na wysokości to nie musi tam być idealnie. Jest. O, teraz jest dobrze. Dobra. I światło jest założone, zobaczymy, jak to będzie działać. Teraz tak. Zobaczymy, jak to działa. Jest światło. Teraz mamy pilota. Jest ten pilot. Ładnie świeci. Kolor ciepły. Teraz spróbuję pilotem się pobawić. Tak. Teraz pokażemy. Tak, naciskam ON. Włączam pilotem. Włączam, wyłączam. Sobie włączamy z powrotem. Zmieniamy ściemniacz. Może być tak. Tu zmieniamy. To jest barwa ciepła, zimna. Zmieniamy zimny, kolor zimny, kolor zimny. Kolor lepiej będzie lepiej widać. Kolor ciepły, gorący. 10%, 25%, 50%, 100%. Teraz tutaj takie szybkie ustawienia.
Zimny, średni, lampka nocna. O Jezu. Dobrze, jeszcze raz pokażę, bo w kadrze nie było. Tak, to jest lampka nocna. Teraz będzie, to nie wiem, co to znaczy, dokładnie muszę sprawdzić. Teraz tak. Nie pokazuję za bardzo. Jeszcze raz. 100%. 100% ustawiamy. 50%. 25%. 10%. Kolory. Taki. 100%. Pośredni. Ciepły. Zimny. I taki biały właśnie, pośredni. Teraz lampka nocna. Przygasa. Ale to nie wiem, co to jest. Parowanie, czy nie, dobra. Tak to wygląda oświetlenie. Plafon. Chcę wyłączyć oczywiście włącznikiem. Dziękuję za uwagę.